Ale też jest możliwość, że Naylor zostanie w zespole, ma jeszcze rok kontraktu. No teraz strata tutaj w środku pola, jest Darren Bent i świetnie Łukasz Załuska. No tak tutaj w piątek w sytuacjach sam na sam znakomicie bronił Artur Boruc, którego specjalnością są właśnie te sytuacje one to one. No teraz błyskawiczne podanie do Darrena Benta, dobre wyjście i skrócenie kąta przez Łukasza Załuskę dla drużyny Harry'ego Redknappa. A tutaj ta strata Marka Crosasa, zrobił tutaj znakomity odbiór, spokojny Huddlestone, tylko wyczekał na odpowiedni moment. Zagranie później idealne do Darrena Chimbonda. Hutton, dobrze pojawił się tutaj Palacios, Palacios, Bent i broni Łukasz Załuska. No ale to było dużo prostsze niż ta sytuacja sprzed 7 minut, kiedy wygrał z Darrenem Bentem sytuację sam na sam. Dundee United. Tymczasem Huddlestone, Załuska wypuszcza piłkę. Na szczęście był tutaj Lovens, a nie któryś z piłkarzy w żółtych strojach, bo mogło to się skończyć bramką wyrównującą. No ale teraz chyba się mocno zdenerwował Łukasz Załuska, bo to mogło kosztować go utratę gola. To jest ta wcześniejsza sytuacja, kiedy Załuska wybił piłkę prosto przed siebie. Uderzał Huddlestone. No ale od czego są? Zmienili się stronami Jamie O'Hara i Aaron Lennon. Huddlestone, Huddlestone. Załuska. Tymczasem Załuska po raz kolejny. Pierwsza interwencja w drugiej części gry Łukasza Załuski. Rose, Livermore, Modric, Pawliuczenko z prawej strony. Pawliuczenko, Załuska. I ciągle Celtic prowadzi 2-0. No ale widać, że te zmiany tutaj, szczególnie jeżeli chodzi o atak, a więc wejście Pawliuczenko. Ale walczy cały czas o szybkiego kontaktowego gola Tottenham. Defoe, Livermore, Livermore, Załuska! No cały czas gdzieś na raty chwyta tę piłkę, ale teraz ta odległość, aby ją chwycić po raz kolejny, była już odpowiednia. Na pewno pobudzony Jake Livermore po tej bramce Czorluka. Raz jeszcze Jermaine Defoe. Defoe, dośrodkowanie Załuska i chwyta piłkę tutaj przy asyście Gary'ego Caldwella.